Dobra, kamera, profeska.
Siemanko!
Cześć.
Co się lampisz? Jest dobrze? Dobrze, dobrze. Zajebiście. Co dzisiaj robimy? Dzisiaj...
Dzisiaj robimy trening.
Drodzy widzowie, jesteśmy dzisiaj w Mucharzu, w górach i robimy sobie trening.
Klasyczny trening. Tak jest. Yy, przedstawimy, przedstawimy sprzęt.
Chodź tutaj.
Paraletki, kółeczka
Tak, dzisiaj tak bardziej kalistenicznie, po trzydniowym melanżu. Zobaczymy, czy jeszcze coś, coś z nas zostało.
i hantelki. To co? To co, zaczynasz od ringów?
Tak, zaczynam od ringu. Nie wiem trochę, co robić z nogami. Nie wiem, czy mieć je do przodu, czy do tyłu, kurwa.
Do tyłu, do tyłu.
Okej.
Daj! Ile jest?
Okay. Krew. No, tak to wygląda. Lubię w tym to, lubię w tym to, że, że wiesz, mogę sobie, jakby mój nadgarstek nie jest zablokowany w jednej pozycji. Mogę sobie na przestrzeni tego ruchu go obracać, dzięki czemu nic nie ogranicza mnie w tym aspekcie.
Adam jest niski, to nie ma problemu z nogami.
Ale nawet, nawet wiszenie takie jest fajne. Szczerze.
No, jest fajne. Jest całkiem, całkiem fajne. No i zajebiście to pompuje najszerszy grzbietu. Jak tutaj, nie? Bo generalnie on tu się przyczepia. Kurwa. Do takiego wyrostka na kości ramiennej. Więc generalnie każdy ruch przyciągania kości ramiennej do korpusu to jest właśnie w tej płaszczyźnie to jest najszerszy grzbietu. Ten o.
Dobra, ja wchodzę zrobić pompeczki. Dzięki.
Dzięki, cameraman.
Do upadku bardzo dobrze.
A jak?
Dobra.
Idziesz tutaj na śnieżek z tym?
Tutaj, no.
Okej, okej, może byśmy to odkurzyli. Znaczy odśnieżyli.
Luzik. Bo szczerze fajny jest, jak jest tak ciepło w środku i jesteśmy na tym śniegu, to teraz mi jest, mi nie jest zimno w ogóle i czuję się taki fresh.
Nie masz tej miotły? No. No bo jesteś nagrzany.
No.
Mati, ty też, te, te, też jesteś nagrzany?
Ja jestem inaczej nagrzany.
<laughs> Ja też się trochę nagrzałem.
Chyba dobrze robię te pompki. Bo inaczej.
Chyba dobrze.
Czy widzisz jakiś mankament?
A zejdzie niżej. Dotknij klatką piersiową y, podłoża.
Ja to ja nosem dotykam.
To do, dotknij klatą, przecież robisz to klatą, nie nosem. Zejdź tak mega nisko.
No ale stary, klatką nie mam jak, bo się wtedy położę.
Czekaj, może ja faktycznie wyjmę.
Kamerzysta idzie?
Jak się położysz? Czekaj, właśnie kamerzysta leży.
No jakbym, jakbym dotykał klatką, to bym się położył.
Weźcie, że to na chwilę mieć. No właśnie, no, no patrz. Widzisz?
No.
Maksymalne rozciągnięcie. Kładę się?
Nie.
No właśnie.
No jeszcze, jeszcze by się zmieściło, no. Kartka papieru by weszła.
Czyli robię źle pompki. Znaczy nie źle, no tylko nie maksymalnie.
Optymalnie.
Optymalnie, no tak. A spinasz e, przy tym brzuch i dupę?
Jak nie macie takiej wiedzy, to źle robicie.
No jak mam... Jak mam, kurwa, nie spinać?
Nie, stary.
No.
Masz po prostu większą klatkę piersiową, więc łatwiej ci mi się wydaje dotknąć, bo jak schodzę tak, jak najniżej, no to stary, nie jestem w stanie jakby, jakby, do, no nie jestem, brzuch mam pierwszy niż klatkę, po prostu.
Aha. To napnij brzuch wyżej. Napnij dupę. Patrz stary, ja napiąłem dupę. Moja dupa jest wyżej. I dlatego mogę to zrobić. Wiesz o co chodzi? Brzuch napięty cały czas.
No ale to wtedy robię, stary, tyło pochylenie tej miednicy.
Co to znaczy?
Myślisz, że jeśli miałbym tak wypiąć duchę, dupę do tyłu,
Co masz na myśli?
że robiąc... No nie ma chuja, no tak jestem i dotykam klatką.
Aha. Aha.
No.
No to w sensie...
I się kładę wtedy po prostu.
No to nie musisz, stary, do, dotykać stricte podłogi klatką, ale rozciągnij ją bardziej. Pozwól jej wyjść przed, przed staw e, ramienny.
O! Dobra, chwilę odpocząć muszę.
Ja może nabiję kawę.
Oj.
Zapraszamy na budowę. Krótki przerywnik. Może... Nie wiem, co to jest. Nie wiem, kto pije takie gówno,
No. No tak.
ale kto się pije. Mateusz, co cię tutaj sprowadziło?
Mnie sprowadziło mm, wewnętrzna chęć odmiany siebie.
Aha. <laughs>
I, i czuję, że czuję, że ta chęć się spełnia.
Świetnie. A może pogadajmy o czymś bardziej e, mm, takim jasnym?
Dobra, to zalane.
Pamiętajcie, żeby woda nigdy nie przekraczała tego safety valve'u, czyli otworu bezpieczeństwa. Inaczej kawiarka może eksplodować.
Czy mamy kawę zmieloną?
Czy mógłbyś mi nie przerywać, jak mówię? Najpierw użyję już wcześniej zmielonej kawy, żeby uzupełnić nasz chamber.
FIFO.
Nasz coffee chamber.
To już czym wybrałeś picie Monstera zamiast napicie się kawy?
Znaczy ja napiję się kawy i Monstera.
Nie napijesz się kawy.
Napiję się kawy.
Jak sobie zrobisz, to się napijesz. <laughs> Oczywiście żartuję.
U nas każdy ma prawo do kawy.
Nawet pan Mirek. Szczególnie pan Mirek. Pan Mirek jest naszym ogólnym sponsorem i dobrodziejem. Prawda, panie Mirku?
Prawda, prawda?
Więc żeby wasza przygoda z robieniem kawy nie zmieniła się w katastrofę kulinarną, należy uważać na to, by woda nie przekraczała tego bezpiecznego poziomu.
To. Jak...
Zapraszam do y, przedłużacza, pod przedłużacz, pod którym będę mielił właśnie kawę. Mieląc kawę, dbam o to, żeby była dobrze zmielona. Rozdrobniona kawa lepiej odda wodzie swój aromat i jej właściwości. Nie każdy w tym domu o tym wie. Dlatego nie każdy w tym domu jest do tego upoważniony, aby robić kawę. Chodźmy sam z powrotem do mojego kącika przyjemności.
Jakby z mojego mikrofonu dochodziły dziwne dźwięki, to właśnie kapkuję.
I wiadro.
A powiesz coś o tym, kiedy byłeś na testach Manchester United?
Manchester United, nie, no to... No ale mogę, no ogólnie w dziewięćdziesiątym piątym był taki ziomek, nie? David Beckham. I szukali zastępstwa. No to napisali, wiadomo.
Napisali do, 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 do taty Adama, powiedzieli: Bartosz, potrzebujemy takiego ciebie, ale młodego, który umie grać w piłkę.
Tak. No i pojechałem tam <clears throat> i okazało się, że to był scam.
Chowaj to. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. This is not food.
Dobra, zrobię bicepsa. Aaaa!
Zbiorniczek z kawą już pełny. Teraz od chwil naszej intymnej rozkoszy dzieli nas tylko parę minut oraz temperatura. Za chwilkę w tym miejscu zbierze się płyn, który my wypijemy. Odrobinka cierpliwości. Ktoś kiedyś powiedział, że cierpliwość to umiejętność um, znalezienia sobie czegoś do zrobienia w międzyczasie.
Pro...
W tym właśnie międzyczasie ja spompuję sobie troszkę plecy.
Pobawisz się w małpę. A ja zrób ten... O, właśnie.
O. Oh.
Brawo.
Troszkę mi się rozciągnął biceps. Nie byłem do końca rozgrzany. Mam nadzieję, że wszystko gra.
Ale boli cię?
Ach, skąd? Jestem małpą. Małpy tak robią.
A, okej.
Ja bym powiedział bardziej, że gorylem. Że małpką to jest Adaś.
Czyli taką, czyli taką dużą małpą.
O, małpa.
Problem, problem jest jeszcze jeden.
O, to jest goryl, to jest goryl.
Nie zjedliśmy śniadanka jeszcze.
Goryl albo gibon alfa.
I trochę... <laughs> Trochę w brzuszku burczy mi już.
Mi nie burczy. Ja ojebałem dwa ziemniaki z wczoraj.
A, no tak.
Wczoraj jedliśmy burgery.
Tak. W ogóle jesteśmy, jesteśmy pasjonatami burgerów.
I się skeszautowaliśmy.
Wszyscy, nasza cała trójka.
Co nie, Franek?
Dwóch.
Ty też kochasz burgery.
Tak, kocham burgery, kocham o nich rozmawiać i też czasami mówię o nich przez sen, bo tak brakuje mi <laughs> mojego pracodawcy.
No, yy, ja mam przeszłość burgerową. Kamerzysta ma teraźniejszość burgerową. Yy, jedliśmy w takim burgerze Krowa Mać w Wadowicach.
No i pod Wadowicami bardziej.
Pod Wadowicami.
Tomice, Wadowice!
Wadowice. Wadowice, Tomice.
Pisze na kremówki?
Na kremówki?
No.
Chyba ci pojebało.
Ja bym zjadł kremóweczkę. Shit.
Ale on to seksownie robi.
Dobra, jak kawka?
Srak, kurwa.
No i zobacz, napierdalam nogami w podłogę. Ja chciałem coś ćwiczyć, tu się no nie ma warunków do tego.
Nie, nie, to nie, wyłączamy to nagrywanie w takim razie. Jeszcze pompeczki zrobię już w środku.
Spoko, ale nikt nie pytał.
Piszesz o tym jakieś posty, ale nikt nie czytał. W ogóle tam jest jezioro. O. Tam. Pompeczki.
Chodź.
W następnym odcinku będziemy robić pompki kobietami.
Z kobietami? A skąd my je weźmiemy? Ja z nimi nie gadam.
Kawki ni widu, ni słychu.
Musi być cierpliwy.
Jeszcze takie pytanie techniczne.
Hmm?
Jaką formę jajek dzisiaj preferujecie?
Sadzone.
Jajecznica.
Ja też jestem team sadzony.
Chodź.
Kawa się robi!
A fake info. Ale już zaraz.
O, na tym się formę robi i kurczaku.
Nie, szczerze nie jestem fanem ryżu. Jebać ryż. Dawaj. Góra. Góra.
Uuu, kawka się zaczyna robić, proszę państwa.
Wow.
Siemanko! Idę wyregulować kółeczka.
Ale to zostaw to krzesło obok. Może.
A czemu?
No stary, bo...
Tak, wiem.
A już coś bulgota?
Patrz, jak robi wznosy.
Niesamowite.
Jest kawa. Co jakby dodać do kawy trochę skyr? Dobra. Macie kubeczki z wcześniejszej kawy?
Tak.
Ty, ale to już druga kawa i monster?
Co to kurwa za kawa jest? Przepraszam za słownictwo, ale...
Mateusz, uważaj na słowa. Co ty robisz?
Content.
Ja sobie skra.
Ja też sobie skierałem.
Ja za to zrobię sobie espresso romano. Przepis jest bardzo prosty. Wystarczy wziąć swoją ulubioną kawę, połówkę cytrynki i wcisnąć kilka kropel soku z cytryny. Voila!
Dobra, dam takie dwadzieścia gram.
Co za pojeb.
To nie wygląda pięknie.
Mogę łyczka?
Mhm.
Nic nie mów.
Dobre?
Na początku tak. Ale z czasem jest coraz gorsze.
Pierwsze parę sekund jest dobre, potem smakuje jak trochę jak bełt. Nie no, gdyby było lepiej wymyślane, to może to białko by lepiej yy, siadło.
Taki, bo jest taki kwas.
Bo jest kwaśne w chuj. Nie mówię, że moje espresso romano nie jest kwaśne, ale to jest trochę inna kwas, kwasota.
No.
Co się popisał to jego?
Trzeba testować różnych rzeczy w życiu.
Drona.
Złaź tu, kurwa!
Mi się wydaje, że tak. My zaczynamy naszą przygodę, ale chyba też znaleźliśmy nowego operatora.
No, jest szansa.
Tak. Cześć, Mati. Nigdy ci nie zapłacimy.
Cześć.
<laughs>
Wow, no ta kawa nie była za dobra. Mi się wydaje, że to wina tego skyra, co dodałem.
Jest taka szansa. Jest taka szansa.
Ale nie duża. Dobra, lecimy.
Mateusz, nie chciałeś tam iść.
No to, o kurwa, rób!
Adam! Opierdalasz się!
Chłopaki, nie stójcie nade mną.
A umiecie zrobić L-sita na tym?
Spróbuję, zaraz.
Ja chyba nie umiem. Nawet nie wiem, jak to zacząć za bardzo. Nie ma chuja.
Podnieś pięty.
Lekkie trzęsienie ziemi, ale tylko lekkie.
Nie. Jeszcze nie. Dobry. Dobry.
Chwileczkę.
Nie mogę być gorszy, kurwa. Ale chyba jednak muszę.
Nogi musisz skrócić.
O, coś takiego, no i
Okej. Nie tym razem.
jest to do wytrenowania.
Tak.
Ale ja po prostu randomowo w różnych sytuacjach, czy jestem na siłowni, czy w domu, sobie robię takie coś po prostu.
No.
Po prostu często podnoszę sobie nogi, opierając się o coś.
Pokaż.
I jakby w taki sposób trenuję.
No i to jest, to jest tak zwana dyscyplina.
Ale właśnie no, to nie jest dyscyplina, bo po prostu
Day in and night.
po prostu w losowych momentach w ciągu dnia to robię.
Day in, day out. To jest jakby, kurwa, lifestyle. A nie jakaś, kurwa, dyscyplina, wiesz co chodzi?
Dobre nawyki.
To
Tak. Dobra.
jest, kurwa, styl życia.
A wiesz, jak zrobić twaróg, który jedliśmy wczoraj?
Nie jest to takie trudne. Wystarczy, że weźmiesz twaróg i go zbełtasz z jogurtem typu skyr.
Tak. Najlepiej to się robi widelcem.
A do tego jeszcze lubię dołożyć trochę soli i pieprzu.
Dlaczego wolisz jajka sadzone?
Bo po prostu mi bardziej smakują. Lubię, jak to żółtko jest takie ciepłe i e, rozbełtane, a nie jak takie ścięte.
Mhm. Okej.
Bo słyszałem też przy okazji, że wtedy zachowuje więcej swoich właściwości. Wiesz?
Myślę, ja bym się mógł z tym kłócić.
Mógłbyś. Czy wygrałbyś tą kłótnię? To inna sprawa.
Ale no, wydaje mi się, że, no nie wiem, no... Smak taki białka w jajku sadzonym nie jest tak dobry według mnie jak w jajecznicy, jak to jest pomieszane z żółtkiem. I jakoś tak łat- łatwiej się jajecznicę.
Białko? Ja, ja szczerze, białko dla mnie to jest To jest bardziej przykry obowiązek niż, niż radość z jedzenia, szczerze mówiąc. Ja bym mógł jeść same żółtko.
No właśnie, a mając, a mając jajecznicę, to masz wszystko wymieszane ze sobą. I nie ma tego przykrego obowiązku.
No niby tak. Czyli po prostu masz jedną wielką szarą, zbełtaną masę.
No i też nie szarą, tylko biało-żółtą.
Aha.
Bo z tym, wydaje mi się, że zbełtana nazwa, w ogóle słowo zbełcone, to jest określenie trochę pejoratywne.
No tak, tak właśnie go użyłem. Żeby umniejszyć tej twojej jajecznicy. Bo, bo wolę jajka sadzone.
Nie tej mojej, tylko po prostu.
Nie, no, tej twojej. Próbuję ją umniejszyć cały czas. I to robię. Nie przekonasz mnie do swojego zdania, Ryziom.
Czyli zamykasz głowę.
Tak, zamykam głowę, lecz otwieram dupę. Psia krew!
Co?
Nic.
Kurde, lewy biceps już prawie nie daje rady, a prawy na luzie.
To równaj do lewego.
Wiem. Dobra, to co robimy? Anaboliczny twaróg?
Tak, tak. To, żeby zrobić twaróg anaboliczny, potrzebujemy twaróg, jak sama nazwa wskazuje. Najlepiej półtłusty, bo ma więcej smaku niż chudy, a nie jest też za tłusty. Wsypujemy tą białą masę. Potrzeba też jogurt. Najlepiej typu islandzkiego. No na Islandii nie ma grubych ludzi. Teraz bierzemy jakieś narzędzie. Najlepiej widelec.
Jeszcze możesz dodać soli.
Ale to jak już to rozumiem, tak porządniej.
Tu się robią jajka.
W jedyny słuszny sposób, czyli sadzone. Jajecznicę też można jeść, ale... Ale po co, jak są jajka sadzone? Teraz można jakieś przyprawy dodać, kto co lubi. Ja lubię mefedron na przykład, oczywiście żartuję. To co, no pieprzu trochę już zarzucimy. Trochę, nie trochę, no ma być pierdolnięcie. Soli też trochę, bo smak to musi mieć.
Ale wymieszaj to dobrze. Wymieszaj to dobrze.
Jak lubicie jakąś paprykę czy coś, też możecie wrzucić.
A ja te jajka to chyba się przypalają.
Mordo, to jest non-stick pan. A trochę kurwi faktycznie.
Ja robię trzecią serię bicepsa.
A ja jestem e, na, na obecną chwilę chujowy, jeśli chodzi o przyciąganie nóg do korpusu na tych kółkach, więc po prostu robię to, przyciągam sobie na kolana do klatki piersiowej i trzymam tak, tak długo jak mogę.
Kurwa.
No i problemem jest ta lewa ręka, no. Jest dużo słabsza.
Ej, na tych kółkach jeszcze można robić dipy.
No tak, tylko niżej trzeba je opuścić. I jak smakują ci jajka?
Bardzo.
Tu jeszcze jest bułeczka.
Bardzo mi smakują.
To się cieszę, kurwa.
Ja też się cieszę, kurwa. Wiem, że jem jak dzikus, ale jest masełko?
Jest.
To zajebiście. Dziękuję.
Pierwszy raz widzę, żeby ktoś kroił widelcem.
Pierwszy raz?
No.
Co ty żyjesz od wczoraj?
Dobra. Jesteśmy po śniadanku.
Pełni jak sam skurwysyn. Ostatnim akcentem naszego dzisiejszego wideo będzie moje, moja ostatnia seria, znaczy moje ostatnie ćwiczenie, czyli dipy na kółkach gimnastycznych.
Ja w ogóle, jak brałeś kółka, to ja początkowo o nich myślałem, że pod dipy. W sensie wyobrażałem sobie po prostu jako narzędzie do dipów.
No, no, no. No, są dobre do tego też.
Ale do podciągania się są też świetne.
No, racja.
No i masz taki sprzęcior i dosłownie przechodząc sobie, wychodząc z pola, wchodząc do środka, możesz się pobawić w małpiora jakiegoś.
Tak, dosłownie. I to nie jest w ogóle drogie, ja dałem za to stówę. To stuwa, paraletki stuwa i masz setupik kalisteniczny. Więcej ci nie trzeba. Adam, możesz wziąć mi krzesło spod nóg? Ciężkie te dipy, kurwa, no ten. O kurwa.
Ciężko?
Cięższe niż wygląda. Spróbuj, Adam.
O, już teraz jest chłodno.
No, już nie jesteśmy tacy nagrzani.
Ja wziąłbyś mi krzesło?
Tak.
O kurde.
No sam fakt, żeby się utrzymać jest.
Bał.
Siemano. Czy mogę pomóc?
No, zaraz moje jaja dostaniesz do mordy. No ogólnie zaraz idziemy na pizzę, bo...
Brzuch boli od pizzy.
Co, panowie? We end this, we end this thing?
Yeah, we, we do end this shit, man. Thank you for watching, guys, and make sure to hit the like button and say hello to my little friend.
Hi, man. <laughs> Ja, man.
Elo, kończymy to. Dzisiaj Sylwester, więc
Zachlejemy w trupa!
hurra! To oczywiście nieprawda.
Kamerzysta to, kamerzysta to jest...
Diabeł tasmański. A tymczasem żegnamy się.